Cześć, mam na imię Monika, jestem z biura Rainbow w Toruniu. Aktualnie znajdujemy się w samym centrum Słonecznego Brzegu, w hotelu Jeravi Beach. Obejrzyjcie go razem ze mną, zapraszam serdecznie. Hotel posiada optymalne położenie, gdyż z jednej strony jest dostęp do pięknej piaszczystej plaży, a z drugiej strony dostęp do wielu atrakcji, które oferuje nam ten wspaniały kurort Słoneczny Brzeg. Podróż z lotniska w Burgas trwa około czterdzieści minut. Nieopodal hotelu Jeravi Beach znajduje się miasto Nessebar, wpisane na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. Oczywiście warto je odwiedzić, ale o tym później. Na samej górze znajduje się bar z tarasem panoramicznym, otwarty każdego wieczoru, z którego rozpościera się imponujący widok na morze i cały kurort. W otoczeniu zieleni znajduje się basen z bezpłatnymi leżakami oraz wydzieloną częścią dla dzieci, jak również bar, przy którym można napić się kawy i skosztować lokalnych drinków. Aktualnie znajdujemy się w apartamencie przeznaczonym dla dwóch osób dorosłych i dwójki dzieci. Pokój wyposażony jest w łazienkę z prysznicem, bezpłatny sejf, lodówkę i zestaw do parzenia kawy. Pokoje są przestronne, bardzo duże, jasne i przytulnie urządzone. Kochani, z hotelu Jeravi Beach do plaży można przejść w kilka minut drewnianą kładką, a plaża jest piękna, piaszczysta, szeroka, z możliwością wynajęcia leżaków, no i co ważne, ciepłe morze. Hotel Jeravi oferuje formułę all inclusive w formie bufetu z daniami kuchni bułgarskiej, a wegetarianie znajdą również tutaj coś dla siebie. Posiłki można jeść na zewnątrz restauracji w otoczeniu bujnej zieleni. Będąc w Bułgarii, koniecznie wybierzcie się na wycieczkę fakultatywną do Nessebaru. Jest to miasto zwane perłą Europy Wschodniej. Przekraczając jego próg, oczom wyłaniają się zjawiskowe w typowo bułgarskim stylu domostwa, które łączą ze sobą kamień i drewno.
Spacerując wybrukowanymi uliczkami, w samym sercu miasta napotkamy na słynną cerkiew Chrystusa Pantokratora. To miejsce ma niezwykły klimat, w którym to można się zatracić. Koniecznie zajrzyjcie tu z naszym przewodnikiem. Hotel Jeravi Beach sprawdzi się zarówno dla rodzin z dziećmi oraz dla par, które szukają bezpośredniego dostępu do morza oraz do miejskich atrakcji. Jeśli ktoś lubi świetną zabawę, na pewno odnajdzie się w największym kurorcie, jakim jest Słoneczny Brzeg. Za nieduże pieniądze macie tutaj dobry standard i pewną pogodę. Serdecznie zapraszam.